Wystawa jest w pełni interaktywna. Przygotowana została przez doktora Radosława Skowrona, który zebrał ponad sto obiektów z całego świata. Niektóre meteoryty można dotknąć, inne zobaczyć z bardzo bliska, czy nawet sprawdzić, jak rozróżnić meteoryt od zwykłej skały.
Jest to prezentacja y, taka bardzo, y, bardzo współczesna. Pokazuje ona meteoryty według y, najnowszej klasyfikacji. Od tych, które zostały znalezione jeszcze w szesnastym wieku, po najnowsze odkrycia meteorytów, tak zwanych chondrytów węglistych z materią presolarną.
Na wystawie znajdują się obiekty, które spadły na terenie naszego kraju i zostały znalezione przez polskich poszukiwaczy. Są nawet kawałki skał z Marsa czy Księżyca.
Staramy się, aby te wystawy pokazujące dzieje właśnie nauki były no, po prostu jak najbardziej atrakcyjne. Na tej wystawie pokazujemy ponad sto obiektów, jak już powiedziałem wcześniej, praktycznie z całej kuli ziemskiej.
Na Ziemię codziennie spada ponad trzy tysiące ton meteorytów. Większość spala się w atmosferze, tonie w oceanach i morzach. Część z tych, które trafiły w twarde podłoże i zostały odnalezione przez naukowców, możemy zobaczyć do trzynastego maja w Świdnickim Muzeum Dawnego Kupiectwa.